Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Bank P K O S A pierwszej Ligi Mężczyzn, w którym OPTeam Energia Polska Resovia Rzeszów podejmowała drużynę Kotwica Port Morski Kołobrzeg. Spotkanie zakończyło się wynikiem osiemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć dla drużyny gospodarzy. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Rafał Frank oraz zawodnik Paweł Dzierżak. Yy, Zaczniemy najpierw od zawodnika. Yy, Paweł, proszę o komentarz odnośnie dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla Resovii. Zagrali, uważamy, bardzo dobre spotkanie. Dobrze weszli w ten mecz. Grają bardzo fizyczną koszykówkę. Też myślę, że sędziowie tutaj pozwolili na, na dużo, dużo, dużo fizyczności, dużo kontaktu. Na pewno fajne widowisko dla, dla kibiców. Jeżeli chodzi o nasze granie, no to, to my tak dobrze w ten mecz nie weszliśmy. I myślę, że to trochę ustawiło to spotkanie. Musieliśmy trochę gonić, na pewno traciliśmy na to dużo energii. Trochę zbiórka szwankowała i mieli ponowienia po swoich niecelnych rzutach. To na pewno nam podcina skrzydła w momencie, kiedy my gonimy wynik. Natomiast jestem zadowolony z naszej drużyny, z naszej postawy do końca, z charakteru. Graliśmy do końca, chcieliśmy urwać jak najwięcej punktów. Jest także druga runda, także wiemy, że te punkty będą miały znaczenie i myślę, że parę, parę elementów tylko poprawimy i myślę, że będziemy szli dalej w dobrym kierunku. Dziękuję.
Mhm. Trenerze, prosimy o pod-, krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. Na pewno gratulacje dla gospodarzy. Widać, że zespół jest bardzo mocny. Na każdej pozycji prawie dwóch, dwóch solidnych graczy, więc widać, że jest zbudowany na osiąganie jak najlepszych wyników sportowych w, w tej lidze, włącznie z wygraniem ligi, więc, więc tutaj na pewno fizyczność też była po ich stronie. My wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężki mecz, chcieliśmy po prostu szukać swojej szansy, trzymać się w meczu do, do czwartej kwarty i jeżeli wynik byłby podobny, mielibyśmy, mielibyśmy swoją szansę w czwartej kwarcie, gdzie troszkę presja by się, by się otworzyła na gospodarzy. Jednak goniliśmy i, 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 i to nie było takie łatwe. Wydaje mi się, że ten początek meczu był taki niefrasobliwy w naszym wykonaniu. Zagraliśmy to, co chcieliśmy, ale nie mogliśmy donieść tych punktów i, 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 i ten początek troszeczkę tak jakby niepotrzebnie, ta, ta taka duża różnica się zrobiła na samym początku. Eee, I uważam, że kluczem też no, była ta zbiórka w ataku. No, gdzieś tam już byliśmy tak mocno zmęczeni tą pogonią i, i, i kilka razy, kilka razy, kilka, kilka piłek z rzędu trafiło do gospodarzy, ponowili akcję, trafili punkty. To jest piętnaście punktów z ponowień, piętnaście punktów z ponowień tylko do czterech w wykonaniu, w wykonaniu gospodarzy. Do tego doszło nasze dziewięć niecelnych osobistych i wydaje mi się, że akurat dzisiaj trzeba przyznać, Rzeszów był lepszym zespołem na boisku, ale my na pewno wyciągniemy z tego wnioski i, i, i bardzo się cieszymy, że nie poddaliśmy i do końca, do końca walczyliśmy w tym meczu do ostatniej minuty i ten wynik minus dziesięć punktów jest naprawdę Na to, co, co, co my graliśmy dzisiaj, wydaje mi się, że, że nie jest jakiś tragiczny, aczkolwiek no, na pewno liczyliśmy na jakiś łut szczęścia troszeczkę i, i, i też chcieliśmy powalczyć o zwycięstwo, sprawić niespodziankę, tak, bo oczywiście faworyt był, faworytem był, był Rzeszów w tym meczu i, i tutaj nie podlega to dyskusji. Więc wydaje mi się, że mogę, mogę pochwalić chłopaków za to, że się nie poddaliśmy do końca, mimo też drobnych urazów, które mamy, każdy, każdy chciał dać od siebie co, coś więcej i, i próbowaliśmy przede wszystkim. Pokazał nam mecz, w którym gdzieś tam troszkę fizyczności, mamy troszkę problemów z niektórymi rzeczami, ale to jest do poprawy i, i, i wydaje mi się, że no każdy raz zespół pójdzie w swoim kierunku i musimy się skoncentrować. Czeka nas ciężkie spotkanie u siebie, u siebie z Katowicami i, i musimy być gotowi. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mają Państwo pytania? Przechodzimy do drugiej części konferencji. Witam przedstawicieli gospodarzy, trenera OPTeam Energia Polska Resovia Rzeszów, pana Marka Zapołowskiego oraz zawodnika Kacpra Margicioka. Trenerze, prosimy o kilka słów o dzisiejszej rywalizacji.
Gratuluję moim zawodnikom, bo pierwszy raz w tym sezonie zagraliśmy mecz, gdzie kontrolowaliśmy go od początku do końca. <clears throat> Na, na takiej kontroli, gdzie rzeczywiście wiedzieliśmy, co, co mamy robić, jak mamy grać. Cieszy mnie to. Trochę nam to zajęło, ale naprawdę dzisiaj świetna praca zespołu, mądra gra w obronie, mocna, agresywna i, i, i rozważnie w ataku. Dziękuję trenerowi Frankowi, drużynie z Kotwicy za dobre spotkanie, ponieważ walczyli do końca i tak naprawdę w żadnej minucie nie mogliśmy się czuć swobodnie. Jest to, jest to naprawdę dobrze prowadzony zespół i bardzo dobrze wykorzystują swoje przewagi. Bardzo obawialiśmy się tego spotkania, ponieważ no, Kotwica gra specyficznie i naprawdę mieliśmy dużo obaw przed tym, przed tym meczem. Okazało się, że ten mecz kontrolowaliśmy, więc jestem bardzo zadowolony z tego, z tego jak, jak ten mecz się potoczył. No i teraz mamy duży problem, ponieważ Santiago ma kontuzję i, i no, to jest ważne dla nas, żeby jak najszybciej go postawić na nogi. Dziękuję.
Kacper, prosimy o kilka słów.
Przede wszystkim chciałbym podziękować kibicom za wsparcie. Tak jak trener powiedział, Kotwica prezentuje bardzo specyficzny styl, jak na pierwszą ligę. Grają całkiem inaczej niż reszta zespołów i zaadaptowaliśmy się całkiem dobrze do tego. Wyko- wykonaliśmy wszystkie założenia, jakie postawiliśmy sobie przed meczem i odnieśliśmy zwycięstwo w tym meczu.
Mhm, dziękujemy. Czy są pytania do trenera lub zawodnika?
Panie trenerze, tak, pan wspomniał.
Momencik, momencik. A tutaj byśmy się zamienili jednak może. Ja tutaj podam, a tutaj zawodnikowi.
Do zawodnika? Czy do mnie?
Pan, tak jak pan wspomniał, ten pierwszy mecz, że tak zdecydowanie prowadziliście.
Dobra.
Były takie mecze też, że prowadziliście zdecydowanie, na finiszu to gdzieś to uciekało, nie przeszło coś takiego przez głowę, że może się nie udać?
No, przychodziło od samego początku meczu, <laughs> tak naprawdę, bo miałem to w głowie, więc zawsze jest jakaś obawa. To jest niewygodnie czasami grać tak na takim dystansie, bo nie wiadomo, co się jeszcze w meczu wydarzy. Ja już różne mecze przegrałem w swojej karierze trenerskiej. Dużo rzeczy widziałem, mimo że myślę, że w miarę jestem jeszcze na dorobku jako trener i, i trzeba być skupionym przez czterdzieści minut, dopóki się nie wygra meczu i ja byłem cały czas gdzieś tam zdenerwowany i to też to było widać, myślę, dzisiaj. Ale naprawdę drużyna bardzo dobrze dzisiaj zareagowała i, i potrafiła utrzymać te, te prowadzenie punktowe, czasami większe, mniejsze, ale rzeczywiście kontrolowaliśmy to spotkanie przez czterdzieści minut i to na pewno cieszy.
Tutaj trener rywali stwierdził, że byliście faworytem tego meczu. Zgadza się pan z tym?
No, ciężko powiedzieć, że może dlatego, że byliśmy gospodarzami, tak, ale bilans był ten sam, więc tak naprawdę myślę, że obie ekipy walczą o to samo i, i są bardzo wyrównane, więc myślę, że z racji tego, że jesteśmy gospodarzem, tylko dlatego, bo Kotwica to jest bardzo dobry zespół i, i pokazała to już w tym sezonie ta ekipa, że potrafi walczyć, nie wiem, z Bydgoszczą do samego końca o, o zwycięstwo. Więc tutaj tak, no, nie uważam, bardziej tutaj chodzi o gospodarza i chyba i, i gości, myślę, że o ten, o ten element.
A odnośnie Santiago wiadomo, co to jest? Skręcenie czy coś tam ze stopą?
No na pewno to jest coś z kostką, a, a nic więcej na ten moment nie wiemy, no bo tak naprawdę musi pojechać do szpitala i musimy zobaczyć, jak długa to będzie przerwa.
Mhm. Też w waszej sytuacji wygrywacie drugi mecz z mocnym rywalem, prawda? Była Spójnia, teraz jest Kotwica, teraz jedziecie do L K S-u, czyli taki sygnał poszedł, że Resovia co, łapie formę, wiatr w żagle już?
Ja powiem tak, tak jak od samego początku, to jest proces budowania drużyny, budowania naszej gry. Jeszcze nie gramy tak, jak bym chciał, że, że, żebyśmy grali. Jeszcze myślę, że możemy, możemy grać lepiej. Na pewno te treningi są może, na pewno może <laughs> cięższe niż ostatnio, niż wcześniej. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie nic, to jest, sezon jest długi. Budujmy naszą grę, staramy się poprawiać indywidualnie i drużynowo. Miejmy nadzieję, że to będzie, będzie szło ku lepszemu jeszcze.
To może inaczej, to na ile procent teraz zespół gra?
<laughs> Ciężko powiedzieć, to nie jest tak łatwo.
siedemdziesiąt?
To nie jest tak łatwo, bo powiem tak, mamy kilku młodych zawodników. Tutaj Kacper, czy Kuba Stupnicki, czy Klajron Hormik. To są młodzi, młodzi zawodnicy i oni Ich sufit jest, myślę, że wysoko. Teraz kwestia, żeby wykorzystać to i cały czas, żeby szli do, do góry. Czasami jest to kosztem troszeczkę drużyny i kosztem wyników, ale myślę, że mogą być lepsi niż są jeszcze teraz, tak? Więc pracujemy nad tym, żeby, żeby to było więcej, ale ile procent ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy. Dziękuję.